Trwają nabory do szkół podstawowych. Rodzicom zależy, aby dziecko poszło do placówki jak najbliżej miejsca zamieszkania, tak więc szkoły przy dużych osiedlach przeżywają prawdziwe oblężenie.
Szkoła podstawowa numer jedenaście, szkoła podstawowa numer osiem, szkoła podstawowa numer dziesięć, ale są jeszcze wolne miejsca w szkołach podstawowych numer siedem, szkole podstawowej numer trzynaście i wiem, że w ostatnich dniach wielu rodziców zgłosiło się właśnie do tych szkół.
Obecnie klasy mogą liczyć maksymalnie dwadzieścia pięć osób, co dla mocno obciążonych placówek stanowi nie lada problem.
Ustawa ten temat reguluje bardzo dokładnie. Początkowo planowaliśmy osiem dziewięć oddziałów, w tej chwili wiadomo, że na pewno jest dziesięć, a niewykluczone, że może nawet pojawić się jedenaście oddziałów.
Obecnie do szkół podstawowych ruszyły również sześciolatki. W Jeleniej Górze dla uczniów przygotowanych jest tysiąc trzydzieści miejsc. W latach ubiegłych potrzeba ich było tylko siedemset.
Pracujemy w systemie dwuzmianowym. Zostaje wydłużony czas pracy najprawdopodobniej do godziny szesnastej pięć dziesięć. Trwa obok w pokoju komisja, która przegląda dokumenty kandydatów do objęcia funkcji nauczania edukacji wczesnoszkolnej.
Obecna tendencja to dodatkowe miejsca pracy dla nauczycieli i klęska urodzaju dla dyrektorów szkół. Może się ona jednak odmienić za kilka lat. Pytanie, co wtedy z tworzonymi obecnie etatami.